Rzeka lodu. Nie obędzie się bez czekana. No jak widzicie, jest 3 stycznia, środek zimy, a w Tatrach na wysokości prawie 1700 topi się śnieg. To jest ewenement. Przy braku wiatru halnego nigdy nic takiego chyba się nie działo. Zobaczcie, 1800 metrów. Północna grań Kopy Kondrackiej. Nie ma śniegu na szczycie. W środku stycznia. W środku zimy. Pod samą kopułą szczytową Giewontu jest praktycznie zupełnie pusto. Kilka osób zaledwie. Zimy nie ma. Kij i czekan w zasadzie są na tym etapie zbędne, niżej były potrzebne. Skumajcie, to jestem sam na Giewoncie. Nie ma nikogo przede mną ani za mną. W miejscu, gdzie w lecie są ogromne kolejki, jest absolutna cisza. No, trochę ludzi jednak jest. Ale mało.
Nu, īstenībā cik liela pica?
70 centimetri.